The world has known
Świat znał przeróżnych bohaterów. Teraz jest...
Indiana Jones.
Indiana kocha ryzyko.
Zaufaj mi.
I choćby trzeba było największych poświęceń, jego nic nie powstrzyma. Musi wszystkich wyprzedzić.
Co zrobisz? Nie wiem, wymyślę coś w trakcie.
Od peruwiańskich dżungli po ulice Kairu. Ścigani przez chciwość faraonów i gniew Boży wędrują poszukiwacze zaginionej arki.
Zdajesz sobie sprawę, czym jest arka? To nadajnik. Radio do rozmów z Bogiem.
Razem pokonują niebezpieczeństwa i radzą sobie z niespodziankami.
Whisky? Indy? Puść ją.
Poszukiwacze zaginionej arki.
Finally, after years of waiting, the American Western returns to the screen with the kind of hero you've been waiting to see.
Nareszcie po tylu latach oczekiwania na ekrany powraca amerykański western i to z tak wyczekiwanym bohaterem.
Wraca. Stojąc w siodle.
Standing in the saddle.
Stojąc w siodle?
It's Rex O'Houlihan, the singing cowboy, and his wonder horse, Wildfire, in Rustler's Rhapsody.
To śpiewający kowboj, srebrnoręki Rustler i jego cudowny koń Dziki Ogień w filmie Kowbojska Rapsodia.
There's action,
Wartka akcja,
Nie stójcie tak, załatwcie go teraz.
romance,
miłość,
No jak było? Miło, zabawnie. Tak, rzeczywiście świetnie.
Yes, that was really terrific. A definite high point.
Na piątkę.
Come on. You want to be a sidekick, you gotta learn the ropes.
thrills, and spills,
przygody
Good, very good.
Bardzo dobrze, bardzo dziękuję.
and drama.
i dramat.
Albo puścisz żonę ze mną, albo postrzelę ją w ramię.
Starring Tom Berenger as Rex O'Houlihan
Tom Berenger jako Srebrnoręki
Jestem zdenerwowany. To tylko kroczek.
in Rustler's Rhapsody, from the director of Police Academy, coming this spring from Paramount.
w filmie Kowbojska Rapsodia. Paramount Pictures przedstawia nowy film reżysera Akademii Policji.